Przyjechałem z grupą stypendystów ZUS-u z Białej Podlaskiej. Byliśmy na Żoliborzu u księdza Jerzego Popiełuszki, daj Boże, niedługo świętego. A teraz jesteśmy w Opatrzności Bożej, w nowo budującym się Wotum Wdzięczności, ojczyźnianym Wotum Wdzięczności. Przyjechaliśmy, aby podziękować za Polskę wolną, a w sposób szczególny za naszego kochanego Ojca Świętego Jana Pawła II. I będziemy Bogu dziękować głównie za kanonizację Jana Pawła II i przyszłą księdza Jerzego Popiełuszki. Osobiście chciałem podziękować za piękne życie, a w sposób szczególny za 18 lat związanych z papieskim Wydziałem Teologicznym tutaj w Warszawie na Bielanach oraz za bliskich, małżonkę, dzieci, wnuków i za piękną pracę z młodzieżą. Słowo dziękuję staram się używać jak najczęściej. Dziękujemy, dziękujemy, w sposób szczególny dziękujemy, a potem dopiero prosimy.